Hej, cześć, siemano, z tej strony Rei, witam was w kolejnym odcinku Shadow of Tomb Raider.
Unuratu musi martwić się o Etzliego. Muszę powiedzieć jej, że został złapany.
Tak. Właśnie w ostatnim odcinku skończyłem to, że Unuratu został złapany. Ja sobie pochodziłem troszeczkę po mapie, pozbierałem sobie znajdźki, jeszcze tu mi zostało parę znajdziek, tutaj ten grobowiec jeszcze trzeba opędzlować. Ja to sobie już poza nagraniem, tak więc żeby was nie zanudzać. A ja sobie może lamy tak pogłaszczę. Czemu by nie? Tak stoi sobie śledziutnie. Chyba że już wam go schowałem. To wiecie, to takie trochę takie troll. Dobra, idziemy do naszej koleżanki powiedzieć, co się stało.
Unuratu! Etzli został porwany.
Wiem. Trzymają go w koszarach. Obmyślamy plan uwolnienia.
Próbowałam go wydostać, wybacz.
To wojownik. A to co? To jest klucz. Wygląda jakby pochodził ze świątyni w górach. Przecież to zaraz obok jego więzienia. Czy skrzynia Ixchel łączy się z koszarami? Czy to właśnie dlatego sekta zajęła świątynię?
Uuu.
Jest silnie strzeżona. Jeśli mamy wejść, to tylko po cichu, bez hałasu.
Sorry.
Jest droga powrotna?
Tak, była jedna. Przy kopalni soli, ale się zapadła. Jest niebezpieczna.
Powinnam sobie z tym poradzić.
<laughs> Lara zawsze niebezpieczne drogi wybiera.
Być może wyszłaś żywa z dołu ofiarnego. Ostatni raz byłam tam jako dziecko, ale z tego, co pamiętam, koszary mieszczą się w wewnętrznej twierdzy.
Jeżeli dostanę się od tyłu, utoruję przejście i cię wpuszczę. Uwolnimy Etzliego i znajdziemy skrzynię.
Zadbam o syna. Zajmij się skrzynią.
Uuu. Dobra. Ty, gdzie ty, Lara, to schowałaś? Jak by the way, jak ty nie masz kieszeni NPC-ka. Dobra, nie pytam. Wejdź do świątyni w góry. I dobra, a co będę z tego miał? No dobra, idziemy, no.
No nie wiem, próbujemy się nie wychylać.
Poszedłbym, ale nie mogę opuścić swojego stanowiska, a kończy nam się czas. To by wiele znaczyło dla królowej Unuratu i rebelii.
Siema.
Nie przeszkadzajcie sobie, panowie.
Gdy mówiłam o wspieraniu Unulatu,
O! Siema. 2 punkty. Co tu mamy? Żmija pułapka, wytwarza pułapki zwab i zabija wewnętrzne wydarzenie trujące chmurą, wyzwala błyskowe napoje. Wzrasta pod odzyskanie strzał. O! Odzyskanie strzał podczas poszukiwania wrogów i zwierząt zabitych. O! To jest bardzo potrzebne i to mi się przyda. A ja sobie zobaczę ekwipunek. Łuk mam wymaksowany. Ja bym sobie jeszcze luknął na strój. O, patrzcie, mogę go wykraftować. Nie, do czegoś mi się przyda jeszcze ta skóra. Skórą, skórą, tak? Czy ta skóra skórą? W sensie nie ta broń. Ta broń. Dobra. Na sam początek może karabin, tak? Bo jak będzie jakaś nagła taka ups, tak wiecie, surprise. Ogólnie to możemy tak, to wymaksować, to wymaksować, to wymaksować. I to nam brakuje skóry. Czyli prawie karabin mamy na fulla, czyli dostępne do drugiego maksu jest ułatwione z naszego przeładowałem broni. No, czyli to już prawie na maksa mamy. Czyli widzicie, Lara jest prawie wymaksowana na fulla. Tutaj. A, to skóry znajdziemy. Ja się będę bawił właśnie szukaniem tych znajdziek, tak więc na spokojnie. Proszę bardzo. Pistolet już mamy wymaksowany na fulla. Widzicie, jak się opłacało wszystko zbierać? To mamy też prawie na fulla, tutaj wystarczy nam jedna skóra i gitara. To znaczy, że mogę sobie craftować to. No ba, craftujemy. Co daje nam? To nam daje... No, czy drapieżnik, no to jest taki, wiecie, żeby drapieżnik, ale wolałem sobie craftować, żeby mieć wszystko, wiecie. Ja lubię sobie pozużywać to, co ja sobie zebrałem, tak? Po to, żeby znowu pozbierać i tak w kółko. Po to są te itemy, żeby nie zużywać, a potem, żeby je zbierać od nowa. Tak tam pozbieram to wszystko. Po co ma się to marnować, tak? No proszę, i odzyskuję materiały. Potem mam taki ból dupy, że kurde, nie mogę podjąć, mam full ekwipunek, a tego sobie nie ulepszyłem, bo mi było szkoda. No tak to wiecie, po to się to zbiera. Żeby potem coś tu może być. Tutaj bym coś schował. Ja jeszcze tam sobie luknę. Wiem, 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 za dużo eksploruję, a ja kocham eksplorować w takich grach. Po prostu uwielbiam. Nie mam tego noża. Się pytam, skąd mam ten nóż wziąć? Jak ktoś wie, napiszcie mi w komentarzu. I tak mam max.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
A teraz? Haha. Jedno, super, dzięki gro.
Dobra. Lara, właśnie. Coś tu... Tutaj coś będzie. No, tam nie będę wchodził, okej. Ale na przykład...
Zobacz, co mam na wymianę. Czego szukasz?
Cześć.
Tutaj sklep ma.
Czym ci mogę służyć, Laro?
No, skąd znasz moje imię? A to coś ty. O Jezu, jak mam mało, mało pieniążków. Sprzedaj to.
Miłego korzystania.
Ogólnie, jak się robi?
Przyjdź, jeśli będziesz potrzebować czegoś jeszcze.
Co tu te strzały?
Joma, chyba zbliżam się do wejścia do kopalni.
Ktoś wie?
Uczu twierdzi, że to u podnóża góry. Wysłał przodem rebelianta, żeby otworzył bramę.
Dzięki.
Dobra, zbierzemy sobie tutaj. Czy zapewne coś tu mogłem jeszcze innego znaleźć, ale sobie pójdę tutaj. Czy ja to mogę przeczytać? Czy jeszcze nie umiem?
Ach, nie rozumiem, co to znaczy.
No kurczę, szkoda. Lipton. Ale tu mamy skrzyneczkę. Okej. Proszę bardzo. Kolejny level.
No to jestem.
I co? Zagadki kolejne, tak? Świątynia w górach. Okej, złapała się. O dziwo.
Muszę być ostrożna.
Przepraszam, Lara, ale nie chciałaś się zsunąć tam. No i super. Uła, Lara, co ty robisz? I tak tego nie widać. Pozbieramy sobie wszystko, skoro gra nam daje taką możliwość. No tak. Powiem, że robi się coraz ciekawiej.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
Nie powiem, że nie. Dawaj, Lara, skocz!
Szlak!
Kawujik ujelani, tulakal tuushan, telumo, teiko, taktejao kawujik bey. Tanukimil yunki, musantan yanusatan liyokol kaba.
Jestem.
Masaja kechi.
Unuratu właśnie wyszła z Hakanem. Będzie gotowa, kiedy otworzysz bramę.
Odkryto nowy obóz. Zapalmy sobie. Wejdźmy sobie tutaj. Puk, puk, stuku, puku. Dzień dobry, ja tylko po złoto, dziękuję. O, wróć. Max.
Ja bym coś tam schował, wiecie? Ta gra lubi sobie chować przede mną różne znajdźki czy coś w tym stylu.
Wama takanikakale, yanu yantala suktal yetel ukilel kiko. Walkila, shenacho abaj.
Malo binlak.
Cicho. To jest chyba trójca. Ogólnie się trochę wystraszyłem, że mógłby mnie zobaczyć, ale okej. Umieraj.
Jestem na tropie.
Mi się nie śpieszy. Znaczy śpieszy mi się, bo kurde, szkoda odcinka, tak? Tylko pół godziny mamy przeznaczone.
Ostrożnie.
Exipalchuko sook wautan.
Tak bela ma. Mauka tuyal tushkutaki kuba lekushulmakobo.
Uoksajola le nonoj. Vale mishbalu belal. Yankoksik tu yole kukulkan lebejo.
Minja, minma.
Paktesta kuchilesh taku.
Ale piękna akcja. O. Aha, to też nie bije. Dobra, warto wiedzieć. Gdzie widzicie, da się robić z tych rzeczy. Da się robić po cichu, tylko wiadomo, ja nie potrafię tak. No bo tutaj nic nie ma. Idziemy. Może się uleczę. A, nie mam po co. W sumie użyjmy to, bo kurde, noszę to i tak noszę i
Okesaba, kulbatelnen, sunen tapach.
zawsze to automatycznie będziemy oznaczać, tak?
Okesaba, kulbatelnen, sunen tapach. Malo.
O, to chyba tutaj. Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
To więc o, fajna sprawa. O, nowy punkt.
Muszę otworzyć tę bramę.
O, ale tych mi nie oznaczył. Dobra, na spokojnie. Wow. Trochę ich tu jest, nie powiem, że nie. No. Ciut ich tutaj jest. Nie wiem, czy tego nie zauważą.
Okej. Trochę tak dziwnie, prawda? No dobra, na spokojnie. No.
Ba'axten tu patako'ob le kúuchila'?
Oj. Ktoś się tam...
Le je'ela' ma' uts tin t'aani'.
Ktoś tam wykrył.
Kitpetsaba'ex ti'al kaxtike'ex. In máaskabe' u káalken u kaxtej. Kimesa'ab juntúul in láak'tsilo'on. Yaan e k'áat péeksik max beetej. Ka beet in k'áat péeksik ba'ax ku yúuchul.
Dobra.
Manach kunsikba'ex, yaan in kaxtiko'on. Kitpetsaba'ex atso'one'ex xetanil ku bin. Tu yóok'lal in wóolal.
Przygotować ostrzał, tak?
Je'el yaan te'elo', yawunin pujani.
Co jest?
Je'el ku taal xela', jach kaláantbil.
O! Uhu!
Way!
Te. O, wow!
Ku babaj beyo' yéetel chay u yúulinkaj wa ku meyaj.
Co jest? Co? Nagle łuki mieli.
Muszę otworzyć tę bramę.
Dobra, szybko trzeba to zrobić. Niczym cień. Kurde, jeszcze ten zobacz.
Bin juntúul in láak'tsilo'on, yaan e kaxtik max beetej. Jach ma'alob ka xi'iken in wil ba'ax ku yúuchul.
Jezu, ja mam zeza.
Kabejten anta! Táan u ti'ikankil!
Dobra, dobra, nieważne.
Yantopik! Lobiltan! Kaxil!
Mam zeza
Láayli' topoleche. Tumen waye'.
i to nie małego.
Teraz muszę otworzyć tamtą bramę. Mechanizm do bramy powinien być na szczycie tego muru.
Chciałem to zrobić po cichu, ale nie wyszło, jak zwykle. To mogłem wysadzić. Ale nieważne. Doesn't matter. Strzały, piórka, hajs. No, z tego mogłem zrobić tego dymny proszek. No cóż, jak jesteś dzban tak jak ja, to nie ogarniesz tego. Tu też.
W ogóle to można było na różne sposoby przejść. Dało się to po cichu zrobić jak asasyn, ale ja oczywiście nie zrobiłem tego jak asasyn, tylko jak ciota. Nieważne. Wchodzimy. Cholera, jebać też, że wszyscy nas usłyszeli, prawda? No jest. <sighs> Co z tego, że mam zeza? Okej, nasi. Fakt faktem, łuk jest cichy, ale kurde nie mam strzelać z łuku. Jak szybko, łatwo. No super, sam wymordowałem wszystkich i ona robisz co.
Tuni Shokol! Kalanpil!
Uczu! Zabierz go stąd!
Okej, poświęciła się, że mógł skrabować.
Johna!
Co ze nim?
Iście.
Dobrze. Wydostali go, ale Unuratu została złapana.
O nie. Jesteś cała?
Tak. Idę szukać skrzyni. Nie wiem, ile to potrwa.
Rób co musisz.
Dobra.
Dzięki.
Uuu, jakie widoczki.
Oko węża. To tutaj.
No widzisz, Lara. Dobra. Cyk. Okej, jednak nie tak. Musi sobie ona poradzić troszkę inaczej, czyli... Tak. O, złap się, Jezu.
Brakuje mi tych quick time eventowych, no, klikaczy, wiecie? Bo jak grałem w Larę, to trochę było tych klikowych rzeczy, chyba że to przez to, że... O, ho, ho! Wspomniałem, że automatycznie się z tego puszcza i tak trochę... Nie w tą stronę? Serio? Nie, dobrze, w tą, tam na dół trzeba zejść. Tak? Na dół? A na dół. Coś tu mamy? Mogę do wody skoczyć? No nie, no nie, bo Lara się zabije. Woo! Nice. Patrzcie, jaki z snajper. Uhuhuhu. Dobra. Od dzisiaj jestem snajper Elite 4. Mówcie do mnie, mistrz snajper snajpienia.
To chyba jedyny sposób, okej?
Lara, ja nic nie mówię, okej? Tylko, aha, na dół, tak? Dobra. Co teraz? Okej, bo teraz nie wiem, co mam zrobić. Skoczyć? Tak, skoczyć. Nie wiedziałem, jak głęboko jest. Max. No dobra, łazimy. 5 PD. No dobra, wiem, jestem mordercą biednych żab. No to jest dżungla. Kurde, tym razem mi się nie udało. Ale tamten, kurde, gołąb to nieźle, co? Gołąb, czy co to było? Uła.
Tam na dole to chyba jakaś świątynia.
Uła, no to ładna mi to... Cenoete, cenoete, cenote, cenote. Campfire. Pięknie.
Mam nadzieję, że u Noratu nic nie jest.
Ile mamy punktów? 2.
Co Dominguez chce z nią zrobić?
Po zbandażowaniu ran w czasie wielkiej uzyska odporność na obrażenia zadane przez wrogów.
Mam nadzieję, że oszczędzi jej życie, póki potrzebuje skrzyni.
To by się mogło przydać. Szybciej napinam łuk do maksimum, co wskaza potężny strzał.
Spokojnie, Lara, nic ci nie jest.
Mam nadzieję, że nic jej nie jest.
Jezu, tak masz, obawia się. Spokojnie, Lara, na pewno nic nie jest. To główna postać. Cyk, dobra, jedziemy, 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 Lara, nie śpimy.
Kto to wszystko zrobił?
No nie wiem.
Ani majańskie, ani inkaskie.
To można wejść? Nie. Ani majańskie, ani inkańskie. To widzisz, Lara. Skok, tak?
Wysoko, ale mogę zanurkować.
Skubana! Nie wiem, czy to jest możliwe,
Wilgotne.
ale... No, z mojego punktu chyba widzenia, z takiej wysokości skoczyć to jest jak walnięcie w beton. Chyba że się na tym nie znam. Otwieraj, co to mamy? Otwórz. Tak trochę słabo, bo zaraz zdechnę. Wypłyń, Lara, i no szybko. Cyk, cyk, cyk. To jest chyba ruda złota. No, ktoś tutaj leży sobie. A nie, to jest diadeit? Chyba tak to się nazywa. No, szmaragd. Są piranie? Ta, to są piranie! Please don't attack me! Przyssały się jak pijawki. I co, wszystko od początku muszę robić, tak? Nie, jednak nie. Płyniemy, płyniemy.
Czy jedyna droga jest tam? O, tam może. A, no to my sobie pójdziemy inną drogą tam. Zaraz tak będę kończył odcineczek i zaraz nagram następny. Proszę bardzo. Co tu mamy? Mapa. No to ładnie. Coś tam. O, tu mamy... Co? No właśnie, obóz. A tu? Relikt. Gdzie? Serio relikt tam? O, tam jest znajdźka. Widzę, jak się świeci. Wiesz, że zawsze to darmowe skóry, prawda? Nie polowanie, to jest tam takie bardziej legendarne zwierząt. Tak więc opłaca się zbierać znajdźki. Proszę bardzo. No i skóry, i proch, i śrubki. Za darmo. No tutaj jakaś torba, to sekret. Secret. O, widzicie kolejny. No dobra. To ja tutaj z wami, ja tutaj zakończę odcineczek. Myślę, że wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie, komenty, subskrypcje i takie sprawy. Ja się z wami żegnam. No to trzymajcie się na razie, no i pa pa!